Nazywam się Emilia Kielak, jestem uczennicą drugiego liceum ogólnokształcącego i e, jak wiemy, organizowana jest teraz akcja w całej Polsce Czarny Protest, e, stra- ogólnopolski strajk kobiet przeciwko e, teraz opraco- opracowywanej w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej ustawie antyaborcyjnej. I spotykamy się tu po to, żeby zaprotestować przeciw tej ustawie, ponieważ uważamy, że uderza ona w godność i wolność kobiet i jest właściwie bez, bezsensowna, bo jeśli chodzi o aborcję, to i tak nie, nie zlikwiduje jej ona, raczej zepsunie do podziemia, a tylko kobiety będą więcej cierpiały po prostu. Okej, to no, dziękuję wszystkim za przybycie i to tak liczne, bo e, organizując tą akcję miałam raczej na myśli uczennice tylko naszej szkoły i tak naprawdę nie wiedziałam, że to się tak rozrośnie, ale jest mi bardzo miło z tego względu, bo myślałam, że przyjdzie zaledwie kilka osób, a jest nas jednak sporo, co myślę, że jest dużym sukcesem w mieście takim jak nasze. E, Także dziękuję bardzo. Uważam, że nasza inicjatywa jest słuszna i że będzie nas widać. Są media, więc jakoś to się rozejdzie w świat. Więc dziękuję bardzo.
Pro... To proszę jeszcze do nas tutaj na chwilkę, dobrze? Proszę. No i dobrze.
Moja broszka! Moje ciało! Moja broszka! Moje ciało! Moja broszka! Moje ciało! Moja broszka!
Kobieta to człowiek, nie inkubator! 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 Nie inkubator! Kobieta to człowiek, nie inkubator! Kobieta to człowiek, nie inkubator! Kobieta to człowiek, nie inkubator! Kobieta to człowiek,
A to ta, to ta.
Moje ciało, moja broszka! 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 Rząd nie ciąża, usunąć można! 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 Kobiet prawa to nie zabawa! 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 Kobiet prawa to nie zabawa!
Okej, dziękuję bardzo jeszcze raz wszystkim za przybycie. To naprawdę super, że jest nas tutaj tyle, bo spodziewałam się, że będzie może piętnaście osób, może dwadzieścia. Tak więc jeszcze raz dziękuję. Myślę, że było nas widać i jakoś się zapiszemy w walce o słuszną ideę. Dziękuję jeszcze raz.
Do zobaczenia na Do zobaczenia, dziękujemy.